Trzy porady dla menti przed sesją online.
Pierwsza porada to jest oczywiście zacząć proces, zacząć działać. Tak? Jeżeli jesteś w takiej sytuacji, że masz poczucie, że potrzebujesz wsparcia jakiejś osoby, wykonaj pierwszy krok, umów się na sesję i rozpocznij współpracę. Druga porada, zaufaj sobie samemu. Każdy z nas, jestem bardzo głęboko w to przekonana, o tym przekonana, ma w sobie zasoby, żeby we współpracy z inną osobą, która ma już doświadczenie, pokonać swoje trudności i znaleźć rozwiązanie dla danej sytuacji, problemu. Trzecia porada dotyczy zaufania relacji z mentorem. We dwójkę jest szybciej.
Trzy najważniejsze rzeczy o tobie jako o mentorce.
Relacja mentee z mentorem jest relacją z ekspertem. Ja osobiście czuję się ekspertem od organizacji, czuję się ekspertem od H R-u i czuję się ekspertem od prawa pracy. Mam doświadczenie ponad dwudziestu trzech lat pracy w bardzo różnych wielkościach organizacji, od N G O sów do wielkich korporacji światowych, łącznie ze współpracą z Organizacją Narodów Zjednoczonych i potrafię w taki sposób poprowadzić tematy H R-owe, żeby one były z jednej strony dopasowane do kultury organizacyjnej firmy, ale też bezpieczne z zakresu polskiego prawa pracy.
Co najbardziej poruszyło cię podczas sesji?
Pod koniec ośmiomiesięcznego procesu mentoringowego mentee mówi do mnie tak: Iza, czy możesz teraz to wszystko spisać i wysłać do mojego szefa? Bo wiesz, moim zdaniem on też potrzebuje mentora. I to było niesamowite wrażenie, które do tej pory noszę w sercu.